Witajcie, wojownicy ostrości, na kolejnych ostrych testach z ostrym misiem.
Wściekłym bykiem.
Tak, takie wyjątkowe, nietypowe tutaj okoliczności, ale korzystamy z okazji, wykorzystujemy sposobność i tak oto dzisiaj domowo, jak i przez kolejne kilka razy również.
Tak. Tym razem nie, nie kontener.
Tak, tym razem nie kontener. I co dziś będziemy domowo testowali?
E, zaczynamy serię domowych nagrywek od...
Od skończenia serii sosów leszkowych.
Tak, od kończenia cukierek albo psikus.
Tak, czyli ostatni już testowany przez nas sos od Leszka.
Tak? Tak. W składzie tego sosu znajdziemy habanero w ilości piętnaście procent, Carolina Reaper w ilości dziesięć procent, brzoskwinie, ananas, mango, pomidory, czosnek i cebulę. I wartość odżywcza tutaj szukam, nie ma informacji o soli. Nie ma. No cóż, ostrość tego sosiku wyceniana jest na pięć na dziesięć bodajże? Tak, pięć na dziesięć, sto mililitrów sosik. Dzisiaj będzie testowany na pierożkach.
Tak, no, pierożkach, pierożki z mięsem, produkcja własna, czyli z Lidla.
Tak. <laughs> Made by Tomcio. <laughs> Dobra, otworzę, tak?
Otwórz zawęż.
Otworzę, powącham, zobaczymy, co tu będziemy czuli.
Nam tu chodzi obok wiatrak, mamy nadzieję, że nie będzie to wpływało jakoś na y, słyszalność.
Tak, mam nadzieję, mam nadzieję, że słychać, słychać nas dobrze.
Zresztą
O, banderolka. Muszę, muszę użyć magicznej koszulki. Muszę, serio. <laughs> To nie jest tak, że o. Dowód na to, że świeżo otwarty sosik, bez żadnych oszu- oszukaństw. O, otwórz się, słoneczko.
mogę ci pomóc?
Czekaj, już go mam. O! O!
Nie ma tam zwietrzliny żadnej na górze?
Nie, jest akurat dziurka. Jest troszkę zwietrzliny, ale jest dziurka, przez którą
No to jeszcze go trzeba wy wyczepać. No i co tam?
trzeba go wyciągnąć. Bardzo owocowy, słodki klimat. Papryki praktycznie niewyczuwalne, a nawet jeśli, to gdzieś tam taki słodkawo, słodkawy zapach Karoliny pięknie komponuje się z tą nutą owocowości tutaj.
Jak dla mnie nuta brzoskwiniowa, brzoskwinia bardzo dominuje jakby tutaj w tym sosie. Stricte czysto zapachowo, nie? Czosnek, cebula gdzieś tutaj zaakcentowane na końcu składu. Nie są, nie są jakby przeszkodą do, do owocowości tego, tego klimatu.
Ja go sobie jeszcze tutaj zakręcę lekko, go jeszcze telepnę.
Tak. Bardzo przyjemne.
No, w konsystencji on jest, widzę, taki nawet lejący, no ale to pewnie dlatego, że z tych wszystkich tutaj od Ostrożnie Ostro sosów ma po, po prostu naj, najmniejszą zawartość papryk.
Bardzo lejące, no.
O.
No, tak. I tam wiesz, składowo, składowo też owocowa nuta, to też owoce jakby wytrącają z siebie te soczki.
Hmm.
Przyjemne. Brzoskwinia jest jakby dominującą nutą tego.
Taki, taki właśnie brzoskwiniowo, brzoskwiniowo-owocowy z może gdzieś tymi paprykami w tle, ale z takimi nieokreślonymi. Nie powiedziałbym, że tutaj o, tu jest Karolina, tylko o, tylko o, tu jest habanero, nie.
Jakby ja tutaj nie czuję w ogóle... Nie, ja tu w ogóle nie czuję habanero, nie wiem. Ta paprykowość jakby słodycz.
Takie tło paprykowe, natomiast słodycz, słodycz jest brzoskwini i taka, taka ogólna owocowa, owocowa nuta.
Słod, słodycz zapachowa. Tak, natomiast ty jako osoba, której gdzieś tam przeszkadza zapach czosnkowy, w ogóle go nie wyczuwasz, w ogóle nic.
Nie, nie wyczuwam go tu, w ogóle go tu.
Ani cebuli, ani czosnku nie ma.
Jeśli cebulę, to taką, to taką też właśnie y, słodycz tej cebuli, a nie, nie stricte coś, coś typu y, syrop taki cebulowy, a nie,
Coś jakby taka szalotka, coś tego. Aha, bardziej tak, bardziej tak pod, pod słodką.
a, a nie drażniąca właśnie taka surowa cebula.
Mhm.
No to co? Y, pierożki, trzy, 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 trzy na łepek i, i nasze mm, nowe,
Pierożki, tak. Tak, nowiuśkie, świeżuśkie.
nowiuśkie łyżeczki, miś, tutaj wojownicy ostrości.
Tak, Wojownicy Ostrości. Dzisiaj test chrzciny, że tak powiem, nowego, nowego towaru.
Tak, tak, chrzciny towaru, chrzciny sosiku, no to próbujemy.
Mam nadzieję, że nie wypalimy tych zdobień.
Tak,
<laughs> Nie zjemy grafik razem ze sosem.
byłoby szkoda.
Tak, byłoby szkoda.
Łyżeczka pełniuśka.
Odważnie, tutaj nie ma się co.
Tak, byku też sobie przydozuję i jak byku sobie przydozuję na te trzy pierożki, to zobaczycie zdjęcie.
Tak, przebitka będzie.
Tak, no leje się po tych,
Bardzo lejąca konsystencja. Tak, bardzo, bardzo, bardzo lejąca.
przyjemnie po tych pierożkach.
Ok.
No to wracamy do Was za chwilę ze zdjęciem.
Tak.
To mamy? To wra-
Dobrze, yy, zdjęcie zobaczyliście, <laughs> wracamy do Was yy, i konsumujemy.
tak, wracamy. Tak, łyżeczki tutaj na chwilkę włożymy.
Tak, pierożki z mięsem, polane
Sosikiem.
sosikiem.
Przyjemny dressing. Owocowość wyczuwam.
No same pierożki dosyć, same pierożki do, dosyć mocno doprawione.
Słodycz.
Natomiast sos,
Pierożki doprawione tak pod względem mięsno-pieprznym, natomiast tutaj klimat paprykowy.
tak no mięsno, mięsno solono pieprzne, natomiast sam sos ym, dodaje słodyczy na pewno.
Mhm. Przyjemnie też podbija, tak na języku takie dziubanie. Delikatne naprawdę, aksamitne dziubanie.
Hmm. W żaden sposób nie, nie przykrywa tych pierogów, nie, jakby nie zaburza smaku.
Nie.
Ten, ten smak nadzienia jest wyczuwalny cały czas.
Czuję dokładnie mięsność tych pierożków. Ich jakby tam samą mm, smakową gdzieś tam przyprawę zawartą w tych mięsach. Bardzo dobre.
Dobrze, no i u mnie trzeci. Na raz. Haps na raz.
A tego też, trzeciego też zjem na jeden raz. Tylko pozbędę się drugiego.
Co do mocy, no to jest to pikantność taka już zauważalna, taka przyjemna, taka aksamitna. W, w, w żaden sposób nie przeszkadza to w mówieniu.
Tak, jak najbardziej. Nie ma ani gdzieś tam poluzowania zatok, ani generującej się śliny.
Nie. Ślinka może lekko, delikatnie, no natomiast to jest takie za, za, zaczątki dopiero.
Tak, ale weź też pod uwagę na przykład, że jemy e, jednak pierogi z mięsem, a sam, sam fakt jedzenia mięsa też jakby sprawia, że tak.
Tak. Też no jakby generuje ślinki, bo, bo to jest jednak dobre.
No, dokładnie.
Mimo że z Lidla. Tutaj nie, nie reklamujemy, oczywiście.
Nie, ale większość pierożków jest jakby dobra. Ostatni pierożek na języku.
Tak, no już zjadłem. Przyjemnie, słodko, owocowo, delikatnie, pikantnie.
Tak, delikatnie, zdecydowanie delikatnie.
Myślałem, że byku to zakręcił.
Nie zakręcałem, tylko przyłożyłem.
Jeśli chodzi o cukierek albo psikus, to na razie, na razie cukierek zdecydowanie.
To na razie cukierek, nie? Zobaczymy jak z łyżeczki.
Zobaczymy, czy będzie psikus z łyżeczki, czy nie. Dobra, przełykam.
Dobra, ja już sobie przydozuję.
Tak, ja też zaraz.
Ja sobie przydozuję i zobaczycie też zdjęcie łyżeczki u mnie przydozowanej. Ta konsystencja zdecydowanie z tych sosów dotychczasowych z Ostrożnie Ostro naj, naj, najrzadsza.
Bardziej lejąca.
Ale y, smakowo nie jest to y, wyznacznik taki, jak często mamy w sosach amerykańskich, że wiemy, że jak jest rzadki, to jest ocet. Tutaj jest smak.
Nie, tu jest, tu jest rzadki ze względu na soczystość owoców dodanych do niego.
Tak, jest rzadki, ale jest smaczny, słodki.
Tak, zdecydowanie. Też tutaj w przypadku takiego lejącego się sosiku ten menisk wypukły też nie będzie.
Dobrze, i przerwa na zdjęcie. Dobra, widzieliście moją łyżeczkę.
Tak? Ja sobie zadozuję.
Teraz dozuję sobie byku.
Konsystencja jest no tak lejąca, że też konsystencja nie pozwala jakby tutaj do...
Przesadzić, no ale tutaj jakby to jest sos.
No, nie ma co. O ostrości aksamitnej, malutkiej dla nas.
Tak. Pikantność jest bardzo przyjemna, więc smacznego.
Tak. Dobra, to smacznego. Grafika została.
Tak, nie.
Niezje-, niezjedzona.
Te, ten jeszcze nie wypalił.
Czysto z łyżeczki.
Czuć tą owocowość, czuć tą aksamitność, brzoskwiniowość głównie.
Przyjemny słodką właśnie owocowość. Uderzenie brzoskwini, ale tutaj już na przykład czysto z łyżeczki.
Lek, o, przepraszam. Lekkie drapanko po gardle.
Ja mam drapanko tak, też z tyłu gardła i z tyłu języka.
No to mi nawet język tak trochę popominęło, natomiast
Jakby, jakby w tym, w tym rejonie. Przełykając, rozprowadzając po całej, po całej jamie. Uderzenie ostrości mam dopiero w, z tyłu języka i z tyłu gardła. Natomiast tutaj z przodu i na całym języku miałem bardzo dobrą słodycz, owocowość taką. I po przełknięciu jakby tej owocowości ona się zebrała z tego języka. Na języku już nic tam nie ma, ale z tyłu na gardle Uderzenie jakichś takich lekkich igiełek tak naprawdę jest.
Tak.
Mm.
Natomiast, no jak widzicie, nie, nie trzeba tego przepijać, nie trzeba, zresztą nawet nie przewidywaliśmy przepitki do tego odcinka, więc
Tak, nie, nie przewidywaliśmy tutaj jakiegoś ratowania się, bo jednak stwierdziliśmy, że psikusów nie będzie.
tak, więc przyjemnie, smacznie, owocowo. Taki sosik, jeśli chcielibyście się zaopatrzyć, to na Allegro, tutaj ostrożnie ostro, w cenie.
Tak. Cenię tutaj.
Tak. No i co, my polecamy.
Jak najbardziej polecamy. Smak, jakby jakość, słodycz.
Tak, czuć, że, że naturalne składniki, czuć, że tutaj nie ma, nie ma żadnych zbędnych dodatków, nie ma, nie ma octu, nie ma przesad-, przesadzonej soli.
Tak. I, i co jest, co jest też istotne, że ten sos jest słodki poprzez swoje składniki, nie poprzez dodatek cukru czy jakichś innych słodzików, tylko poprzez właśnie owocowość.
W tym momencie już jak minęła chwila, nie wiem dokładnie ile, to został tylko taki ogólny efekt rozgrzania jamy ustnej bez żadnych tutaj palenia.
Ja mam tak naprawdę takie półkole teraz, półkole języka i o dziwo nie jakby z tyłu, bo to jakby z tyłu zanikło, ale z przodu takie jakby podrażnienie na takim półkolu języka. Delikatne tak naprawdę dziubanko. No i gdzieś tam z tyłu ta, ta ślina gdzieś tam się e, teraz czysto na z łyżeczki zgenerowała, natomiast przełknąłem ze dwa razy i już jej, już jej tam nie ma, nie?
I jest spokój.
Jest spokój.
Tak.
Jak najbardziej polecamy.
Tak, y, oczywiście tutaj y, y, Leszkowi dziękujemy za y, dostarczenie tutaj tych, tych paru sosów, bo, bo jakby my, tak, my, my, my pierwotnie się zaopatrzyliśmy tylko, tylko w Lubisz Ostre, czyli naj, najostrzejszy specyfik, natomiast po kontakcie tutaj z samym Leszkiem dostarczy, dostarczył nam właśnie te, te sosy, jak również sosy mm, premierowe do testów, które jeszcze czekają na swoją premierę, a wy naszą recenzję tych sosów możecie zobaczyć w linku, który będzie odnośnik do Facebooka, tam na fanpage'u opisaliśmy dokładnie te trzy bodajże sosiki, które mieliśmy również od Ostrożnie Ostro testowe, które być może niebawem już się pojawią na rynku do kupienia.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za wsparcie naszego kanału, naszej działalności. Tak. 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 Może będą delikatnie zmienione, dopracowane, natomiast jakby baza zapowiada się bardzo ciekawie i interesująco.
A, a dziś cukierek albo psikus zdecydowanie na rzecz cukierka.
Zdecydowanie cukierek. Tak. Jesteśmy zadowoleni.
Mamy nadzieję, że zadowoleni będziecie również wy po tym odcinku, jak i po spróbowaniu tego sosu. Żegnają się z wami Ostry Miś.
Wściekły byk. Na razie, pa, pa.
Pa, pa.